Zeszłem sobie z urwiska. Idę sobie gdzieś tutaj w dżungli. Nie wiem tylko po co tu jestem. Nie wiem, co mnie tutaj sprowadza, bo lubię chodzić po nieznanych okolicach i po nieznanych ścieżkach. Dlatego sobie idę gdzieś, gdzieś do góry. Widać, że ta ścieżka prowadzi do góry i jest dobro, dobrze z dziesięć metrów. Może dziesięć nie, ale z sześć metrów do góry. Jak widać, tutaj są same góry, a ja idę właśnie sobie do góry. No. Ale po co ja tam idę, to ja nie wiem. Chyba tylko po to, żeby zniszczyć swoje białe buty, które już są i tak, i tak żółte. No, to idziemy do góry. Okej. Idziemy do góry, idziemy, idziemy. Nawet widać, jakie jest pochylenie, że aż muszę iść tak ostrożnie, ostrożnie, bo jest naprawdę ślizgo. Ja w tych bucikach to nie za bardzo tu widzę, ale jakoś mi, mi idzie. Dobra, jestem już na górze. Super. O, super. Taka właśnie tu jest dół. Ja idę tak właśnie do góry. No. Możemy zobaczyć, jak jest właśnie na dole. O, oła. Zahaczyłem się o gałąź. Okej. O. I teraz możemy zobaczyć, w jaki weszłem sobie dołek. Słychać coś. Co słychać? Jakieś parskanie z zwierząt. Sarna czy coś. Hmm. Tam leży jakiś wózek w oddali. Uda się zbliżyć? O! Jakiś stary wózek leży. Okej. A ja idę dalej. Dobra, idziemy dalej. O, fajne miejsce, nie powiem, ale fajne. Znalazłem fajne miejsce. Ale po co ja tutaj weszłem? Nie mam naprawdę bladego pojęcia. Co ja tutaj szukam? Nie wiem. Nie wiem, czego szukam. Pewno nic mnie tutaj ciekawego nie spotka.
Ale idziemy dalej. Budka leś, leśniczego na kołach. A ja idę dalej. Uwaga, bo pokrzywy. O, super. Zielonek. No, fajna miejscówka, podoba mi się. Bardzo mi się podoba ta miejscówka. Fakt, że mam buty nieodpowiednie do takich spacerów. No ale cóż, nie będę teraz się wracał, żeby założyć inne buty. Jakieś dziwne, tutaj może była jakaś rzeka czy coś. Jakaś rzeka może. Może tak, może nie. Ale trochę syfu tutaj jest, widać. No nie powiem, już się zmęczyłem tym łażeniem po tych górkach. Dopiero łażę czterdzieści minut. Może troszeczkę mniej. Ale już czuję zmęczenie. Dziwne, że nie ma żadnych zwierząt. To jest naprawdę dziwne. Bo oficjalnie powinny być tutaj. O, wow. O, znalazłem piłeczkę. O, widzicie, piłeczka jest ładna. Ktoś sobie tutaj grał w golfa. I zgubił pi- piłeczkę. No i super. A ja znalazłem piłeczkę. Tam wisi też coś na drzewie. Nie wiem, co to może być. A, to jakieś chyba dla ptaszków. Dobra, to my idziemy dalej. To my idziemy dalej. No to my idziemy dalej. O, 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 coś tam jest? Tabliczka tylko jakaś. Dobra, my idziemy w dół. Nie wiem, po co ja tu idę. Ale idę, bo mnie ciekawość męczy, jak zawsze. I musi być tam, gdzie nie powinien, nie powinienem być.
Mhm, tylko jak tutaj teraz wyjść? To jest wszystko zasłonięte. Do góry, o tutaj pójdę. Okej. Nikogo nie widzę. A tam w oddali widać moje miasteczko. Piękne Idstadt, Idstein. Jest ogromnie duże. Dobra, bo idziemy dalej. Idziemy dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś... Jakieś, co my tu mamy? Nie wiem nawet, jak to można nazwać. Płot? Jakaś, jakaś działka chyba? Czy coś takiego? Kurde, nie wiadomo jak tam wejść nawet. To są same pokrzywy. Nie będę sobie przecież kaleczył nóg. Hmm. Chyba muszę zejść. Chyba muszę zejść. Tylko pytanie, jak się tutaj dostać? Okej, nie wiem. Nie mam pojęcia. Coś tam jest. Ale co to nie wiem. Coś tam jest. Ale co to nie wiem. Dobra, idziemy w dół. Idziemy w dół. Bo tam na nas czeka jakaś ścieżka. Idziemy sobie tyłem. Musimy zejść sobie tyłem, żeby my się nie mogli pokaleczyć. Dobra. Przeszedłem przez krzaki. Następne krzaki. Następne krzaki. Hmm. A ja se łażę w takiej dżungli. Jak kretyn. Cholera wie po co. Nogi już sobie całe poparzyłem, bo już czuję, że będę miał rany. Okej, dobra, wyszedłem. Szedłem na pole. No. To jest właśnie miasteczko, w którym mieszkam teraz. Obecnie. Coś mnie śledzi. Co słyszę? Co słychać jakieś... Powinienem stąd widzieć dwa kościoły, ale coś ich nie widzę. Może są troszeczkę dalej. Ale dobra, nieważne. No to lecimy dalej. No to lecimy. Lecimy, lecimy. Okej, wyszliśmy na uliczkę. Oparzyłem się cały tymi przez te pokrzywy.
szesnasta trzydzieści cztery. Dopiero chodzę pół godzinki czasu, więc jeszcze mam dwie godzinki prawie. Jeszcze sobie mogę chodzić. Nogi oczywiście obdarte, no ale cóż. No ale cóż. Czego się nie robi, żeby pozwiedzać. Muszę przejść. Tylko tutaj nie było prądu. Chyba nie ma. O, tu jest jakiś park już. Szedłem, wyszedłem w jakiś park. O, coś tam widać. Zwierzątka jakieś są tam dwa. Nie wiem, czy się za... O, coś tam widać właśnie. Tylko co to jest? To nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia bladego. No. Ptaszki, a to są ptaszki, widać. Ptaszki, jaskółki. Dobra. To my idziemy dalej. Tu jest super miejsce. Też jakieś. O, piękny Idstein. Prześliczne miasteczko. Aż żal do Polski będzie wracać. Może nie wrócę. Nawet mi się nie chce. Cicho, słyszałem coś. Coś słyszałem. Zwierzątko jakieś. Jakieś zwierzątko słyszałem. O, co tutaj jest? Siłownia jakaś? Czy może jakieś zawody, rzut oszczepem? Czy coś tam też coś jest? O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Ktoś tam się opala, aha. Ktoś tam się opala. Dobra. Nie będziemy już tam łazić. Tam się ktoś opala. Ale co tutaj jest? Co tutaj ma być?
Ładnie trawka zrobiona. O co tutaj chodzi? Nie mam pojęcia. Do czego tu ma służyć? Dziwny zapach tej trawy. Coś tam idzie? Widać kogoś? Kurde, zapach plaży. Pachnie pl- plażą. Może tu jakaś plaża jest. Bez kitu pachnie mi tutaj plażą. Czy jeziorem. Nawet jeziorem. Może tam jest gdzieś jakaś plaża, tylko ja tego nie wiem. O, dołki. No, widać, ktoś tutaj w golfa sobie grał. No, chyba tak. Pole golfowe. A, już teraz już czaję. Pole golfowe. No, sobie tutaj grają w golf. No. Jestem właśnie nad taką przepaścią.